Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj KokoBoss. Dzisiaj ze mną jest tutaj Boska Trójka, Dariusz
Siema.
i Jinx.
No elo.
Hello.
I sobie gramy tutaj właśnie w rankedzika 3 na 3 drużynowego. I ogólnie jest spoczko.
Tak.
Ogólnie jest spoczko, ja gram Karthusem. No i nasza drużyna się nazywa Field of Battle, tak to FOB. I idziemy do ataku.
To Darek pierwszy.
No.
OPD.
Dobra. Ja grałem przeciwko Riven, ani Xinowi, więc czekamy, czekamy tutaj. Oni tu kiedyś podejdą pewnie.
Pewnie ta.
No, i jest spoczko i musimy to wygrać. I niedługo będzie filmik z Hide and Seek, ale tej powtórki. Idzie Ani, czekajcie, czekajcie. 3, 4.
Dwa. Nie trafiłem. Cel. No, jest. Teraz klepa, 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 klepa.
Fuck.
Nie, oni cię zabiją.
Nie. Kurde. No nie. Dobijcie. Dobrze.
Jest! Ilu za ilu? Dwóch za...
Trzy.
Dwóch.
Dwóch za trzech, bo oni każdy ma deda u nich.
A.
Czyli się pocało. Dobrze drużyna, dobrze drużyna.
A, tylko że mnie sfokusowali. 2 Ignite.
No i tak właśnie już prowadzimy 3 do 2.
Ja mam 2-0. No, bardzo dobrze.
A ja 1, 1, 2.
Xin ma 2 1.
A to...
Jeden na górę. A Karthus na dół.
To ja jeden na bota.
No.
No.
Ale ładny był ten teamfight.
Każdy ma asyst. No.
A ktoś ma nawet dwie asysty.
What the fuck? Albo dwóch.
Daj mi trochę też farmy.
Nie.
To sam se wezmę. Szkoda, że nie mam E.
To daj mi wbić trzeci level.
Czemu tutaj jest ich tylko dwóch? Jedna z babka tylko, zawsze. Idzie, to tam Riven, uwaga.
O fuck.
No też potem.
Kurczę, no, dawaj flash. Albo nie.
Spokojnie. Jest! Dziękuję, ale jak ja uwielbiam ten postać. O, jeszcze chyba.
E! Zabiłeś?
<laughs>
Jaki śmiech.
Jestem boski. Dobra, dwa za ilu? Czy przeżyłeś? Jest, przeżył. Dzięki Bogu. Tak grają mistrzowie ludzie.
Na nagraniu najlepiej nam idzie.
Jak to sobie radzisz na topie?
Nie? Ej, na nagraniu nam lepiej idzie niż normalnie.
No to się bardzo rzadko zdarza ogólnie. Ej, ołtarze się otworzyły. Dawaj, przejmujemy ołtarz nasz.
Przyjmij to.
Ja farmię.
Tutaj idź farmić, a ja tu sobie wezmę ołtarz. Uciekaj! No nie.
A.
Idę ci pomóc.
Chodź. On ma tylko zrobionego killa.
Okej, Riven, dobra. A nie wiedzieć.
No, zabij go. Weź go, tak. Piu.
Co no?
1 za 1, kurde.
Lol.
Nafidujemy tego Xina. No masz taki damage.
Ja nie fiduję, ja ani razu nie zginąłem.
Ty nie, ale my.
No ja najwięcej mam takie staty jak Xin, ale mam ten. Ej, ktoś przejmie nasz ołtarz szybko, bo... Dariusz.
Ja nie jestem tankiem, oni mnie zdejmą szybko.
No to i...
I uważaj na Riven. Idę ci pomóc już. Czekaj.
By the way, to jest S.
Kurde, czemu ja zawsze muszę ginąć? Chamstwo. A ty robisz tripla. O, jednak nie. Dzięki. Dzięki, Clark.
Przejmujemy nasz ołtarz. Czy tam Jinx sobie farm?
No wiem, ja się wyfarmię.
Elegancko. Ja już jestem poty. Zrobiliśmy już Ace'a w której minucie? Bo ja nie widzę, miałem tam Ace, tego. W piątej minucie, lol.
To w czwarte jakoś.
Tak. Super, mam jednego killa.
To byłoby 4:53 dokładnie.
Dobra, nie ma taki dokładnie już, koleżko.
No nie, po prostu napisałem na czacie.
<laughs> Aha.
A słychać mnie w ogóle? Ej.
No słychać. Idę ci pomóc, uważaj tam.
To da. SS w ogóle Riven.
No to uważajmy na Riven. Ej, tutaj idzie Riven, widziałem ją, uważaj na bocie. Uważaj na bocie, tam widziałem Riven. Tutaj jest dobra. Z trzecim levelem, lol.
Spokojnie, ja to farmię.
O lol, Riven. Ty tu jesteś? Ty mówisz, że ty jesteś. Teraz nie mam przyciągnięcia, no. Za 8 sekund do przyciągnięcia.
Aj! Prawie ją zabiłem. Z nami idzie ktoś, uwaga! O lol, ej, zginę, pomóżcie mi.
Nie zginiesz, przeżyjesz, spokojnie.
Bo wiesz, że bym ciągle strzelała, ja w ogóle nie widziałam.
Daj mi. No nie!
No i brawo, daj mi!
O, dobra.
Ja, ale tak ledwo, ale dobra, dobra, spokojnie.
No wiem. No pasywka ją dobiła. To dobrze.
Ja mogłem zultować, ale już chciałem ci oddać na chwilę.
No to dobrze.
Dobra, wygrywamy na razie. Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrywamy. Jest spoko.
No.
Field of Battle Clan, najlepsza rzecz na ludzie na świecie. Przyjmiemy ich auto, albo nie. To by mi się przydało, bo 10% AP więcej.
No to se kup.
Mi by się coś na oddać przyda.
Czekaj! Jest, to jest dobre, to jest dobre combo. Ty dajesz klatkę, ja odpalam E i jeszcze spocinam ich z Q. To jest dobre.
To jest stun.
Mam ulti już, dobra.
To jest stun, nie klatka. Znowu się ciągle myli. Morganę z tym, Morgana z tym.
Aj, głupi ogień. Wow, uciekaj.
O!
Klatki, pułapki, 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 pułapki.
Nice SS!
Idę do was. No wiecie, ja już idę. Potem Ankę.
No tak więc to się bić.
Dajcie mi heala. Kurde, dzięki.
Oj.
Dobra, spoko, weźmy ich ołtarz lepiej.
To wycofaj się na ołtarzu. Weź wciśnij B na ołtarzu i się wycofaj.
Idziesz Anka. Grab?
No. Weź użyj ściany. A, dupa. Dobra, wycofaj się.
Mam ulti, ale mnie nie zabił.
Też mam ulti.
Dobra, dobra.
O, Riven. Czemu nie mówię, że jest Riven?
Ach, ten damage.
Jaki? Ten low damage.
Ultuję. Proszę, zgiń. Jaki low. Ej, golem mnie bije ogólnie.
Wow.
No ultuj!
No już ultowałem przecież.
A to ja mogę zultować też. Się... Co ona robi?
O fuck. Bez to nie mam. To na dasze.
Kurde. To przegraliśmy, ale dobra, dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
Mogę ultować tą Ankę.
Nic się nie stało, Polacy, nic.
No bo tak 2 HP to miała ta... Zabiliśmy w ogóle tą Riven?
No ja zabiłem.
To dobrze, ona ma 0,6, o lol.
No, ale Sfinksini się wbił i nas zabił.
No wiem, no my nie widzieliśmy, go on stał za mną.
No a Anka była też na takim low, też miała ze 100 HP. Ja jej nie przyciągnąłem, gdybym ją przyciągnął, to bym ją zultował, ale nie udało się.
A spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ale ty uważam tą Ankę, to zabiję.
Uważaj, uważaj na Xina, uważaj na Xina!
O, dobra, to ja zginąłem, no.
Mówię, uważaj na Xina, a ty tam sobie jeszcze ich popruwasz.
Bo co ja miałem zrobić, jak i tak do mnie doszedł od tyłu, no to i tak bym mu nic nie zrobił.
Tego się nie goni w sumie.
Kto banował? Wojtek. Czemu nie zbanowałeś? Syna?
To była jeszcze Riven.
Czekaj, nie, ja może mogę ultować tą Anię.
Trafisz?
Czekaj, Xin co on idzie?
Trafię. Wiem, że trafię.
On kupił już Infinity Edge.
Nie, nie trafię.
Trinity Force, znaczy.
Tak! Wsiadła w ulta, weszła w ulta.
No, masz szczęście.
Nice.
Dobra, dobra. Coś na armor potrzebuję. O, to. Bo ten Xin mnie niszczy ładnie. No ja z Ligo.
No nie, ucieknie. No nie.
Noż mogłeś się zabić, no.
A oni mają tylko kill Xin.
<laughs> No właśnie, dlatego musimy go teraz fokusować.
Fokusujemy Xina i resztę trzeba to zrobić.
Idę na topa pomóc Dariuszowi.
Pomóżcie.
Nienafidowana Ania, no to jest łatwe.
Spokojnie, Dariusz, nie obawiaj się, już o ciebie idzie. Mistrz. Mistrz i pan.
No nie tędy. Tamtędy. No dobra, już nie tak.
On tu podejdzie.
Ja go przyciągnę.
Kurde.
Dobra, dałem ci go zabić. A teraz to stał.
O za fidery,
No bo mam asystę, więc jest spoko. Kogoś zabiłem nawet, o lol.
No, bo ja jakby rezultowałem za wcześnie, ale mi zaliczyło jako, że rezultowałem i zabiłem. Ale ty zabiłeś tak ogólnie. Nie wiem, co się stało.
Widzę, bo mam ciągle w moim E. Dobra.
No, a ja go zabiłem z ulta.
Xin ma...
Zaliczyło mi, że go zabiłem z ulta, ale
Xin żyje?
Xin idzie Magic Resisty.
Nie.
nie.
I tak mocno obrywa.
Dobra. Ten Xin dobrze ciśnie, ty. Ja to coś złożę, żeby...
Ale jak on ma tylko kile z ich drużyny, no to dobrze.
No właśnie, on tylko będzie naszym pogromcą. Ma 3 na 1, nie ma szans. Uważaj, Dariusz, idę tędy, idę tą drogą. Idź, uciekaj! Uciekaj do mnie!
Nie ucieknę. Albo...
Ej, nie ma Ani, więc...
Pomóż mi.
Uważajcie. Ej, ja chyba z tą Anią kiedyś grałem, no.
Wygraj, dawaj.
Bo ja mam...
Wygram, wygram, wygram.
Ja grałem kiedyś z tą Anką, bo miałem ją zignorowaną.
Giń! Ahaha!
O nie! What the fuck?
Co się stało?
Nienawidzę Tibelsa.
A, Tiber.
Tibbers go zabił! <laughs>
To wszystko wyjaśni. Tiber to wszystko wyjaśni. Magiczne słowo. Tiber. I po tobie. Co nie?
No, no.
Taka magia.
Dobra, 9 level, a sam Xin ma nawet 8.
A ten Xin ciśnie strasznie. Boli.
Ja mam najwięcej farmy. Jej.
Idę do ciebie.
Nie, wywalaj, to moja farma.
Nie, bo tam mi puszuje, nie mam co tam zrobić.
No to puszuj z nimi.
Idę, nie, idę mu pomóc. Nie, bo nie.
Chyba do was idzie, uważajcie na bocie, idę do was Ani i nie, to jest Xin, o fuck.
Idę do ciebie, już biegnę.
Kurde, zginę.
Nie, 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 nie. Zeslołuj go, kurde.
No już nie miałem, już użyłem przedtem.
No nie.
Ten build mój.
A, fuck, źle zultowałem. Dobra, zabiję go.
Dobra, Xina trzeba zabijać.
No, trzeba. A ja źle zultowałem, ble, miałem inaczej, ale przez przypadek kliknąłem. Zabijesz. Ulti.
Masz double. O fuck.
Proszę
Co?
Co to?
Haki!
Haki.
No już jestem.
Wierzę, trzeba jakiś czas.
Kupiłem sobie buty na Magic Penny.
No weź idź tam na bota, co? Daj mi spokój.
No zaraz tylko sobie pójdę to
No weź.
Daj mi spokój, ja tu muszę farmić.
z tyłu.
No weź nie tego.
160 farmy.
Ja będę tu po środku chodził tu i tu.
Masz killa, a ja co mam? A ja
Po prostu stój na środku i zabijaj.
żyć z farmy.
I sobie po 3 golda, to jest dobre. 3 golda moje. Mój kill. Wywalam Tibersa. Aha, on już zginął. To dobrze. Potka i jazda. Idę na topa. Pomóżmy na topie. Jinx, chodź.
O, bo ściągnę dwóch. Ściągnę ten.
Ja tej,
No nie, ja jestem taki low, dobra, cóż, co mam zrobić? No chodź na topa, no raz nam możesz pomóc, nie? Bo ty ciągle tam farmisz.
No wiem, no
Ja?
No dobra. Ej, coś za mną idzie w ogóle. Riven za mną szła.
No chyba wszyscy idą tak ogólnie. Ja się z tym chyba.
Xin tutaj idzie, uwaga!
Mam pół HP, się zaraz będę przyjdę do was.
No zginąłem. Mówiłem, żebyś nam pomógł.
no co ty zrobiłeś?
<laughs> No zabiłam ci. Czekaj.
Do ciebie. Już mam.
Czekaj. Strzel go laserem, bo on się do ciebie doskoczy. On do ciebie doskoczy. O, dobra, już nie. Laser. No ale żebyś go sięgnął. W ogóle ja idę w Omen, bo ten Xin nieźle nas niszczy.
Ty idziesz w Omen? Po co ci Omen?
No, on też muszę mieć to pancerz.
Co nie idź, a nie ten, a nie w Omena, pogrzało cię.
Nie, Omen też sobie pójdę.
Nie, w Zonie.
No jejku, no cicho, już to zbieram i tak. No to idzie Xin, trzeba go tam tyfować wieżę, trzeba iść tyfować wieżę.
Chciałem. Już idę.
Wy tam idźcie, ja tutaj farmię dalej.
Spokojnie. Nie puszczam nam. Ale ty tam uważaj, ty, ej, SS, uciekaj stąd. Uciekaj, już.
No właśnie, uciekaj stąd, uciekaj.
Ja chcę tylko jedną rzecz robić.
Tak puszujesz.
Farmę, farming.
O, mówiłem.
No ta, farmi się jak tam ci idą.
O.
Mówiliśmy, że idą. Teraz, no niepotrzebnie umierasz tylko.
Dobra.
Spokojnie zabiję. Spokojnie.
Riven jest z nami.
Farmienie jest silniejsze ode mnie.
Pomóż mi. To zabiję.
Boże święty!
A.
O!
Jest, ale masz szczęście, jak nie wiem.
Nie szczęście, tylko skill, bo ja już zginąłem.
Dobra, jak nie chcecie, jak mam nie farmić na bocie, to farmię na topie.
Ten mój build. <laughs> Omen na Karthusa.
O, zarąbisty build.
Dobra, trochę HP mi się przyda. Czemu Omen nie może być na przykład tak Karthusa? Też mi się to przyda przecież.
Właśnie.
Do tego Xina to ma 14 fragów. Ja też, ale ja mam. Ja ogólnie mam lepszej staty od niego.
Łe, ale bieda.
On kupuje na Magic Resist. Kurka, niedobrze. Może kupcie tego, jak to się nazywa. Łe.
No przebicie. Maskę. Maska jest na przebicie.
Moja wieża, moja, dobra, aż nic. Uważaj, uważaj, Jinx, idzie do ciebie Xin chyba.
Wszyscy idą.
Trudno, parny, opa. Ja ją.
Wszyscy idą.
No jak farmy na topa, ja mówiłem, że ci idą, no. No Boże, przegramy to, bo ty tam se chodzisz sam jak zwykle.
Wiem, no, chciałem zabić. No bo wy mnie tu.
Ostrzegamy cię, to tam sam se idziesz. I farmisz. Wycofaj się.
Ej, no Kratus.
No to przecież tutaj przejmuję ołtarz, przecież nie widzisz.
Tak mi nie.
Przecież tych zabijemy, ej, Kratus.
Jest dwóch na ten.
Ultuj! Karthus, ult! Zabijesz tego! Ulti!
No Kratus. No i on ci przerwie. No wiedziałem, że to zrobi.
No bo to co gadasz, że mam ultować?
No bo przerwała ci Ani.
No jak zginiesz, Boniu, a ty ultujesz jak żyjesz i już ci przewalił ulta,
No to ty mogłeś powiedzieć, że nie teraz. A ty gadasz ultuj, ultuj Karthus teraz, bo zabijesz ten.
No bo byś zabił, gdyby cię nie zestunowała.
dałem.
No, to mogłeś przemyśleć, że mnie zastanuje.
Ale to nie skąd miałem wiedzieć, gdzie ma Cibelsa?
No to trzeba było.
Jak się nazywa ten item, co przebija? Aha, Void Staff. A tu on jest, ten Void Staff?
No. Beznadzieja, nie mamy zgrania, no ogarnij się, no Kratus. Jak zginiesz, to może ultuj, będzie najlepiej, wtedy ci nikt nie przerwie ulta.
No właśnie, a ten mi gada, że ten.
Mogłeś zginąć i dopiero zultować, bo byś zginął na pewno.
No wiem, no ale no, ty mówisz, że zabijemy ich, a ten.
Bo byś ich zabił, gdyby cię nie przerwała. Aha, GG noob.
Pomóż mi szybko.
No już. Wsadziłem mu mój. O.
No i gitara, i tak to wygramy.
Moje. Mam już na chydę. Dzięki, Kratus, mam już na chydę. Weź, ty masz low damage.
Aha, ja taki damage, to carry'uję tę grę.
No jasne. W ogóle teraz już ten Xin nie jest taki silny. W początku był taki silny, nie? Tak mnie cisnął, teraz się nie cisnął. To już nie.
Jak kupię Void Staff, to będę go cisnął, bo on ma tą ciągle ten. Na co on to zbiera?
Ty uważaj na Ankę i na Xina, ej. Ten, G.
Na Xina i na Rivena chyba raczej.
No. Teraz nie ma.
Uwaga, na Xina wycofujemy.
Już nas zabije chyba. A może nie. Ale na Xinie masz mały damage strasznie.
No bo on kupił, on na mnie idzie, ale ja kupię ten Void Staff, to będę dla niego dobry. Wycofaj się, no nie.
Dawaj, zabijemy go. No weź, Zabijesz. Zgiń i zultuj.
Już zginęłam, a zultowałam niedawno. Nie mów tak, że zabijemy, zabijemy i...
No byśmy zabili, no.
No to byśmy zabili, ty za szybko jak zwykle zginąłeś.
No byśmy zabili, no bo on flash, no i co? No byśmy zabili, no serio. No nie widziałeś, jakie low? Zobacz.
No ty mówisz, że zabijemy, zabijemy i właśnie widzę, jak zabiliśmy.
Dwa razy. No bo ty nie umiesz grać.
A co to przegramy? No to chyba ty. Ciągle tak gadasz i zawsze tak jest.
Masz słaby damage. No, że zabiliśmy. Taki low, a ty nie.
No ty nie masz w ogóle damage'a.
Odpuściłeś. Ty nie masz damage, ja mam większy damage niż ty z ulta.
No ta.
No tak. Jaką masz?
No to ja może swojego.
Co?
Ile może swojego?
1000.
Ja dwa.
Wcale nie. Nie wciskaj się.
Dobra, nieważne. Po co my się tak głupio kłócimy? No, jeszcze na nagraniu.
Nie, ale ja mam...
Ty zawsze tak się kłócisz. Ja z tobą już nie nagrywam.
Lubię się kłócić.
Uważaj, Dariusz, na Riven.
A to jeszcze nagrywasz?
No nagrywam.
X do mnie, będziemy mieli double. Już idę. A, co ty robisz?
To ile ona ma tego ulta?
Co chwilę. Możesz mi po śmierci.
Co ta Anka kupiła coś na mnie? Ultuj! Dobra, Ace'a.
Wow.
Uciekaj na golema, uciekaj! Jest.
To nie mam lifesteal, nic mi nie będzie.
Najwięcej zabić z teamu. Kupuję Void Staffa.
Zaraz się dogonię.
No to ja na zonie. To jest Zonia i Rabadon w jednym.
OP Dariusz jest OP.
Sprzedam do rana.
Łe, Riven ma przebicie pancerza.
Ja mam 122 farmy, jej!
O, to by był dobry item, to sobie kupię.
Ej, zobaczcie, ile ma farmy Riven.
Bo, ha, ha.
Mam tyle samo co on.
Kurde.
A, ma najwięcej farmy.
Ważne, że Xin ma mało. Że Xin ma mało i że kupiłem Void Staffa, to też jest ważne.
Dzięki, że tankuję.
I ważne jest to, że mam najwyższy level.
A po co ci farma, Jinx? Żyj skilli, a nie. To jest 3 na 3. A nie jakieś 5 na 5.
Łe, coś mi się zlagowało. On mnie dogoni, a nie.
Chodź to na mnie. Ej, to ty.
O nie, nie, ja zginąłem. Albo.
Nie, nie zginę.
Ale skubana.
Jak zginiesz, ultuj. Chodź. Nie, nie.
Kurwa. Fuck. Miałem ulta. Dopiero mi się teraz załadował, po teamfightie.
3 za 2, niedobrze, zwłaszcza że Xin nie żyje.
No, ale to było chamskie, bo gdybym miał ulta, to bym...
Anka sama nie spuszuje tego.
Gdybym miał ulta, to bym ich pociął, ale nie udało się.
Ja mam tylko 128 farmy, ludzie.
Tak mało? 3 na 3, nie 5 na 5.
Ale tutaj też trzeba farmić.
Kupuj dobre itemy. Kup sobie Infinity. Aha, to jest Infinity Edge.
Zróbcie się na ten, zróbcie się na powiększenie.
I na to patrz, szybko bronić tą wieżę, defować ją. Ja tam już idę.
Tam nie będę na czas. No, dotknie nam, dobra. To taki ważny.
Przecież mamy spuszowane dwie wieże na każdej ze stron.
Ja je spuszowałem.
Fajny build Karthus, Omen Randuina, oh yeah.
No dobra, no co? Będę bardziej odporny na Xina.
No, dobra, dobra.
Uwaga, bo nie wiem, gdzie oni są.
Jakby co, to te dwie wieże to ja zrobiłem, nie?
No co to za znaczenie? Sam byś ich nie zrobił.
Idź do tego, idź do dzielnicy, bo.
Bez minionów, nie.
Bez dwóch mistrzów. I ej, piszemy ołtarz ich? Tam jest Anka, się wycofuje, czyli teraz... Xin, ej, między nami Xin, zabijmy go. Gdzie on jest? Na dole.
Uważaj, nie.
No dobra, to ja zginąłem. Nice help, po prostu.
No pomagaliśmy ci, a mówimy, że ten.
Strzeliliśmy na to, nie?
Grab, grab, grab!
Nie mam. Nie ma. Teraz mam. Wow, tylko Tiber. O fuck. No dzięki za pomoc, teraz ginie wszyscy. Ulti.
Proszę zgiń, proszę zgiń, proszę zgiń.
No.
No jak to? Jak to, jak to, jak to? Powinno zginąć.
Gdzie ty
GG.
No Jinx od razu tam sam łazi, on...
chowałeś?
No zaklepali go. No nie możemy tak robić, że sam sobie tam farmi i przychodzą, go od razu go zabijają. Potem jest 3 na 2.
No a później mówi, że nice help, o, jak sam puszował. Później się przyczepia.
To byście mi pomogli puszować.
Ale ty puszujesz, no idziesz sam na linii, puszujesz i się
Chodźcie tego baro, to coś.
dziwisz się czemu.
Baronka.
Nie, po co? On jest słaby, on jest mega słaby, on nam nic mało da, bo on nam bardzo mało daje. W ogóle nie masz lifesteal, on ci zabije. On ci zabije!
Nigdy!
Ja prawie jeszcze zginął od jakiegoś stwora.
Mówiłem, pomóżcie.
Ile potrzebuję? 720, no to dobra.
To chodźmy, może zrobimy naprawdę tego. No to chociaż będzie gold.
No ale on tak mało daje, on jest gorszy od tego barona. O wiele gorszy jest.
No ale no zawsze coś daje, no.
I krótszy czas i wszystko.
Dobra, ale no to nie, no to chodźcie zrobimy po prostu.
Nie, bo potem nam sprzedam. I Xin, jakie ma itemy.
Ja zrobiłem połowę sam do Barona.
Ogólnie lipa, bo sam puszczujesz na linii, zamiast jakieś fakty robić, to sam puszczujesz, a później mówisz. Nie możesz zrobić.
No trochę prawda, potem my sami z Dariusem stajemy i...
No, później tam...
Robimy to
Najpierw ich zabijemy, potem zabijemy tego typa. Co to, jak on się w ogóle nazywa?
Nie wiem.
na shore? Nie.
To jest Xin! Chodźcie na topa wszyscy.
Już idę. Widzisz, teraz się boją. A tak sam byłeś, to widzisz, wszyscy się cisnęli. Chodźcie wszyscy jedną linią, to wygramy.
O.
O kurde. Zginął. Zabijcie. O, zabiłem, dobra. A Xina, Xina.
Jest! Zabiliśmy! I ta moja minka, Ace.
Ten KS.
Dobra, teraz to złożę ten kapelinder. A, pozbieram, poczekam na armor. Spójrz jakąś wieżę. Szybko. Sobie na armatki, armatki lepsze.
Nie, właśnie nie, bo tu mam większy atak speed. Tutaj to będzie...
A, w sumie. Jeszcze inhibitor znieś szybko, dawaj.
No zobacz.
Inhibitor i spadam, i spadaj. Mam 10 sekund do Rivena.
Zdążę, zdążę.
A, na spokojnie, inhibitor jeszcze.
Ach, tylko że nie masz life healu, złóż coś na life heal.
No, a jest tutaj jakiś krwiopijec albo coś?
No jest, jest.
No to krwi...
Nawet
Za chwilę złożę lifesteal, za chwilę złożę lifesteal.
coś na chwilę czy coś.
200...
Ale właśnie wy się musicie wbijać i ja z tyłu po prostu ich biję, no i tak.
No i dobrze to było. Ile było? 2 za 3 dla nas.
Teraz wiesz, już tak co chcesz.
Opłacało się.
Już nie widzisz, że mnie sfokusowali.
Dla nas się opłacało, bo spuszowałem wieżę i inhibitor.
No tak musimy robić. Szybko ich zabijamy i puszujemy i cześć.
Że powinni mnie fokusować pierwszego i tak powinno być lepiej.
Idziemy na Xina? Jest sam, a nie jest na dole.
Czekajcie, czekajcie na mnie, czekajcie na mnie, czekajcie na mnie.
No to dalej, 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 dalej. My to farmimy se. Chodź do krzaków, Dariusz.
Idę, idę. Ogólnie teraz mnie sfokusowali, widzisz, i to źle zrobili. Bo mnie sfokusowali. A jak mnie nie będę fokusować, to i tak nie zabiję.
Jaki masz armor? Mam lepszy armor od ciebie. Ja jestem szybszy, gorszy armor na magię, więcej AP.
Dobra, możemy się bić.
Dobra, to chodźcie, to Dariusz pierwszy.
Dajcie mi chwilę, dajcie mi, daj mi ci super.
Na Ani? To jest Xina, Xina może, co? Żółw flesza? Wycofaj się. Uważaj na Xina, bo on do ciebie doskoczy zaraz. Cię zabije. Musimy razem. Przyjmiemy ołtarz.
Ale zgranie po prostu.
To już?
A, zginąłem.
Ultuj.
Dobra, mamy go. Ilu? 1 za 3. Trochę ja głupio zginąłem, ale dobra.
No, przejmę ołtarz. A ty tam puszuj, ja przejmę ołtarz.
No, przejmij ołtarz. Zawsze te 10% Jest! Wygraliśmy.
No.
Dobra, to by było na tyle, ludzie. Dzięki za obejrzenie odcinka. Jak się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć.